Zasada jest taka, że każda osoba, która chciałaby się tutaj w naszym maratonie znaleźć, wstępnie było, że mamy zamkniętą listę, ale ponieważ mamy jeszcze dużo wolnych miejsc, w związku z tym będziemy otwarci na klientów również i w sobotę i w niedzielę, bo maraton zaczynamy w sobotę o godzinie 12, w niedzielę o 12 kończymy. Wychodzimy z wody. Uroczyste rozpoczęcie jest o godzinie 11:30. Wszystkich zapraszamy serdecznie. Natomiast nie ukrywam, że celem jest, zasada jest taka, że 15 minut przed deklarowanym czasem przychodzimy, dostajemy zegarek, wchodzimy z kartą zawodniczą na nieckę, tam zostawiamy tą informację dla sędziego i on będzie nam po prostu liczył odległości, ile przepłynęliśmy. Nie jest dla nas istotny jakby czas szybkości pływania, tak? Najważniejsze, żeby się utrzymać na wodzie i pływać, czyli kilometry, metry, metry. Zakładamy, że klient, który przychodzi do nas na pływanie, pływa około pół godziny, tak? Bo generalnie godzinne wejście, więc zakładam, że pół godziny pływa. Więc taka cegiełka, która byłaby mile przez nas widziana, to byłoby te pół godziny, które tutaj jakby poświęca i pływa aktywnie. Natomiast jeśli jest taka sytuacja, że ktoś nie da rady pół godziny pływać, proszę z kimś się dogadać, po 15 minut odpoczął, wszedł i jakby tutaj, żeby utrzymać jakby ciągłość. Natomiast jest jeszcze możliwość po wyjściu z basenu skorzystania z jacuzzi, z masażu, z sauny w ramach regeneracji, tak? Czyli jesteśmy otwarci dla klientów, którzy są z nami dzień dnia i dajemy im możliwość jakby pokazania się i dołożenia swojej cegiełki do tworzenia naszego pierwszego wyniku historycznego. To na tych terenach nie było takiej imprezy, więc mam nadzieję, że ona będzie się cieszyła jakimś powodzeniem i za rok już będzie nam może łatwiej z ludzi zachęcić do udziału, przez to, że będą mieli jakieś doświadczenie tegoroczne. Nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolona, że udało się stworzyć 24-godzinną sztafetę, czyli przez 24 godziny Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących zrobił taką sztafetę. Zrobiła Zespół Szkół Ogólnokształcących Ekonomicznych, też mają sztafetę 24 godziny. No nie ukrywam, że moi ratownicy i tutaj jakby pracownicy również mają takie sztafety zrobione. Zaangażowała się dosyć liczna grupa z gimnazjalistów z PG1 u nas pływających. Także mamy grupy takie może mniej liczne, ale Urzędu Celnego, z Podwodnego Jelenia, strażacy niewielką grupą, ale się zdeklarowali, że będą brali udział. Mamy zespół szkół specjalnych, który w tej chwili pani Danusia ich prowadzi, tutaj też będą mieli swój udział. Zainteresowaliśmy, mam nadzieję, PWSIP, gdzie jest specjalizacja pływania studentów z agrobiznesu, z Jańskiego nam się też zdeklarowali do udziału. Mamy rodziny, które się deklarują po ileś tam czasu pływania, więc mam nadzieję, że będzie to bardzo otwarta impreza i bardzo, jakbym powiedziała, w dużym przekroju wiekowym. Nie ukrywam, że jestem przeszczęśliwa, że mam dwulatka, który, mam nadzieję, otworzył nasz maraton i mam pana, który, mam nadzieję, że zdrowie mu posłuży, który będzie u nas również, 86 lat ma, W związku z tym <laughs> rozpiętość jest bardzo duża. Liczę na to, że nasi łomżyniacy pokażą, że są aktywni i że warto brać udział, że mogą rodzinie spędzić ten czas, że mogą znajomych zaprosić do siebie i właśnie elementem integracyjnym takiego spotkania może być właśnie przyjście na basen i mam nadzieję, że w przyszłości tak będzie. W tym roku zaczniemy, no zobaczymy, co przyniesie nam czas. Mam nadzieję, że ta impreza przy okazji tego, że będą jeszcze imprezy towarzyszące, czyli będzie zespół szkół weterynaryjnych nam tu zafunduje koktajle mleczno-owocowe, zespół szkół technicznych i ogólnokształcących nam tutaj pokaże warsztat układania pięknych ręczników. Ręcznik się bardzo nam fajnie komponuje z basenem, a fantazyjne ułożenie jego po prostu może być super ozdobą w domu, w łazience, w sypialni, tudzież w różnych innych miejscach. Będziemy mieli tutaj jakby dietetyczkę, panią Mirę, zaprzyjaźnioną z nami z Dobrego Dietetyka, która będzie robiła skład budowy ciała każdej osoby, która będzie chciała zobaczyć i może sobie zrobi postanowienie wiosenne, bo teraz wiosna idzie, więc każdy z nas chce coś tam sobie zrzucić, coś zgubić, a coś zyskać w tym momencie, więc też będzie miała możliwość. Będzie tutaj grupa Coffee Sport, która będzie również robiła porady odnośnie wad postawy i będą fizjoterapeuci i z korektywy. Będzie loteria z nagrodami, gdzie będzie można wylosować masaż, usługę kosmetyczną, wizażową, jakieś doradztwo i ewentualnie konsultacje z fizjoterapeutami. Będzie również grupa z Akademickiej Szkoły Ponadgimnazjalnej przy WSA, która jest z klas mundurowych, gdzie będą warsztaty samobrony między godziną 16 a 18, już wiem, że dokładnie będzie. Będzie grupa Nadzieja, która będzie również nam pokazywała tutaj, jak udzielić pierwszej pomocy, jak zmierzyć ciśnienie i takie podstawowe jakieś elementy medycznej wiedzy będą nam przekazywać. Więc będą imprezy towarzyszące. Mam nadzieję, że uatrakcyjnią nam ten dzień i pokażą, że warto przyjść na pływanie. Jeśli nie pływam, to chociaż pokibicuję. Jeśli nie przyszłam sama, to może kogoś zachęcę do tego, żeby aktywnie spędził czas. I jeśli nie aktywnie na tym, to przynajmniej na widowni. Byłoby nam niezmiernie miło, żeby jak największa grupa łomżyniaków, czy nawet ewentualnie poza Łomży, do nas odwiedziła naszą pływalnię i tutaj zauczestniczyła w imprezie. W chwili obecnej jesteśmy na etapie jakby tworzenia list, bazy zawodników. Jakby warunkiem uczestnictwa jest wypełnienie naszego oświadczenia, że jesteśmy w stanie zdrowotnym takim do udziału w takim maratonie. Słowo maraton jest bardzo takim szumnym słowem, ale pół godziny to nie jest jakiś wielki wysiłek. Natomiast dla nas wszystkich wynik ogólny zebrany będzie wynikiem takim, który będzie dla nas, mam nadzieję, znaczącym i tych kilometrów trochę napływamy. Ilości basenów. W związku z tym zapraszam wszystkich, którzy mają troszeczkę aktywności w sobie, chcą tą sobotę i niedzielę, wiosna się zaczyna 21, 22 my się otwieramy na wiosnę. Co prawda troszeczkę ta pogoda troszeczkę nam tutaj spłata figle, bo jest i słońce, i deszcz, i śnieg czasami, ale mam nadzieję, że tu na basenie będzie tylko uśmiech i będzie tylko pogoda. Będzie słońce i będą wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, że mają swój udział w tej pierwszej naszej imprezie i nie ukrywam, będzie to historyczne jakby uczestnictwo, tak? Bo to będzie pierwsze, mam nadzieję, że on będzie Cykliczny i się nie będzie kończył, nie kończył, będzie w nieskończoność prowadzony. <laughs> W związku z tym zapraszam wszystkich chętnych do udziału i zachęcam, żeby innym przekazali, że warto tutaj aktywnie zauczestniczyć w naszej zabawie, bo to będzie zabawa, to nie jest jakaś troszeczkę nutka rywalizacji będzie, bo będą oczywiście wyłonieni ci, którzy najwięcej napływają, drużyny, rodziny i tak dalej, ale generalnie jest to nasza zabawa i to myślę, że w ten sposób fajnie rozpocząć wiosnę, pokazać, że jesteśmy energetyczni, że mamy siły, że mamy energię i chcemy coś z tym wszystkim zrobić.